Cześć! W dzisiejszym poradniku pokażemy Wam 10 sprawdzonych i darmowych metod, jak wybić się na Instagramie. Przybliżymy Wam działanie algorytmów i wyjaśnimy, jak zdobyć lajki na Instagramie, zaczynając od zera. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, jak działa Instagram lub jak na nim zarabiać, dowiecie się tego, czytając naszego bloga. Link znajduje się w opisie. A tymczasem, bez przedłużania, 10 metod, jak wybić się na Instagramie. Chcesz mieć więcej lajków? Wejdź na szybkielajki.pl i kup lajki na Instagram, Facebook, YouTube oraz wiele innych. Stań się popularny już dziś. Dlaczego warto? Tanio, szybko i profesjonalnie. Zapłać za lajki przelewem, SMS lub kartą. Tylko na szybkielajki.pl. Sprawdź już teraz. Hasztagi. Hasztagi na Instagramie to świetne narzędzie, które pozwala przypisać zdjęcia do poszczególnych słów lub kategorii. Jest to idealna metoda, by dotrzeć do większej ilości odbiorców, którzy obserwują hasztagi lub wyszukują nimi treści na Instagramie. Używając hashtagów poprawnie, wcale nie masz pewności, że ludzie, którzy je sprawdzają, zostaną od razu twoimi obserwatorami. Warto przykuć ich uwagę dobrymi zdjęciami i używać tylko takich, których dotyczy zdjęcie. Według nas lepiej użyć od 5 do 10 hashtagów niż spamować po 30 naraz. Jeżeli chcecie dokładną listę najpopularniejszych hashtagów w Polsce i na świecie, znajdziecie ją na naszym blogu, link oczywiście w opisie. Regularność dodawania. W mediach społecznościowych szczególnie ważna jest regularność. Nie jest to spowodowane tym, że fani nie lubią braku aktywności, ale i algorytmy działają w ten sposób, by promować aktywne osoby. By nie wypaść z trendów, dodawaj minimum 3 do 5 zdjęć lub filmów tygodniowo. Wiele osób twierdzi, że najlepszą ilością będzie przynajmniej jedno zdjęcie dziennie. Rozumiemy, że nie każdy ma tyle czasu i nie może sobie na to pozwolić. Jednak jest to dosyć istotny czynnik, by Instagram chętniej nas promował. Warto również pamiętać, by nie przesadzić z ilością zdjęć. Nikt nie lubi ciągłego spamu i 20 zdjęć twojego jedzenia dziennie. Jest to złe z dwóch powodów. Po pierwsze, użytkownicy i tak tego nie zobaczą w natłoku treści. Po drugie, zniechęcisz istniejących odbiorców do obserwowania cię, dodając za dużo treści. Warto również pomyśleć o godzinach dodawania zdjęć. Z naszej analityki najwięcej osób odwiedza Instagram w godzinach 10, 12 i 20, więc może warto wtedy dodać swoje zdjęcia i zgarnąć więcej polubień? Najlepsze dni dodawania zdjęć to poniedziałek, środa i czwartek.
Ciekawostka. Filmy na Instagramie za to najlepiej publikować po godzinie 21. Są to jedynie statystyki z Instagrama i możesz się nimi sugerować, ale warto samemu eksperymentować z czasami lub dniami, kiedy dodawać zdjęcia na Instagram. Pomysł na profil. Regularność czy pomysłowe hasztagi to niestety nic bez ciekawego konta z pomysłem na siebie. Wielu popularnych użytkowników dobrze wie, że ważniejsze od ładnego zdjęcia jest poprawna kompozycja i schemat dodawania zdjęć tematycznych. Pomyślcie sami, jakie profile obserwujecie. Jest wiele kont sportowych, profile kulinarne radzą sobie równie dobrze, a zwierzątka zawsze są w modzie. Możesz wykorzystać jeden z tych pomysłów lub zainspirować się podanymi przez nas przykładami, by stworzyć własny pomysł. Bądź oryginalny i ciekawy, a pytanie, jak zdobyć lajki na Instagramie, przestanie Cię dotyczyć. Różnorodność treści. Nie ma nic złego w wyjściu ze schematów od czasu do czasu, by przełamać bariery i odrobinę kontrastować. Jednak należy robić to z głową, by nie doprowadzić do sytuacji, w której stracimy fanów, bo nie tego oczekiwali. Dobrym pomysłem jest zrepostowanie ciekawego zdjęcia, wstawienie czegoś przeciwstawnego lub szukanie największej liczby powiązań z tematyką, którą się zajmujemy. Całkiem ok jest również dodawanie filmów czy kolaży. Pamiętaj, że na Instagramie w jednym poście możesz dodać nawet kilka zdjęć lub dzięki aplikacjom zewnętrznym możesz podzielić zdjęcie czy zrobić z niego ciekawy kolaż. Wiralowe filmy często zyskują więcej komentarzy, ponieważ ludzie się w nich oznaczają, a ty masz szansę na dodatkowe obserwacje na Instagramie. Zdjęcia tylko dobrej jakości. Instagram to przede wszystkim zdjęcia i filmy, które muszą być ciekawe, ale i dobrze zrobione. Zdjęcia robione obecnymi smartfonami w 100% wystarczają i mogą być równie dobrej jakości co lustrzanki w rękach amatorów. Pamiętaj, że istnieje kilka zasad, których powinieneś się trzymać, by robić dobre zdjęcia. Żeby zrobić dobre zdjęcia na Instagrama, powinieneś zwrócić uwagę na takie czynniki jak światło, kompozycja, trójpodział, ostrość pierwszego planu oraz kolorystyka. Staraj się robić jak najlepsze jakościowo zdjęcia, które tematycznie będą pasowały do Twojego profilu. Trzymając się kilku zasad wymienionych powyżej, zdjęcia będą lepsze, a użytkownicy na pewno to docenią. Najlepsze aplikacje do edycji zdjęć. O edycji zdjęć na telefonie można spokojnie zrobić osobny filmik, a także liczne porównania. Aplikacji do edycji zdjęć na Instagramie jest mnóstwo. Jednak które z nich są najlepsze? Wszystko zależy od preferencji użytkowników, jednak dominującymi apkami do edycji zdjęć na Insta są VSCO Cam oraz Snapseed. Oferują one szeroki wachlarz filtrów, ustawień takich jak kontrast, balans bieli, nasycenie, ostrość, rozmycie oraz wiele więcej.
VSCO charakteryzuje się wieloma bardzo ładnymi filtrami, z których kilka jest darmowych, a za inne przyjdzie nam zapłacić. Według nas jest za co, ponieważ zdjęcia edytowane przez VSCO Cam są znacznie żywsze, ciekawsze i pełne kolorów. Teraz zobaczcie kilka imponujących przeróbek z użyciem aplikacji mobilnych na telefonie. Aktywność. Chcesz osiągnąć sukces na Instagramie? Wrzucasz ciekawe zdjęcia, poprawnie tagujesz, edytujesz i tak dalej, a mimo tego nie możesz zdobyć zaangażowanych fanów? To częsta bolączka ludzi na Instagramie. Z natłoku tego wszystkiego zapominamy, że naszymi odbiorcami są ludzie i to do nich powinniśmy kierować swoje treści. Jeżeli chcesz otrzymywać obserwacje czy lajki, powinieneś też dawać je innym. Bądź aktywny, udzielaj się pod zdjęciami innych osób, obserwuj ulubione hasztagi i inspiruj się innymi. Nie ma nic w tym złego, na świecie i tak zawsze będzie ktoś lepszy, więc nie poddawaj się, tylko szukaj pomysłów. Pamiętaj, by zawsze odpowiadać na każdy komentarz lub dodawać zachęcające opisy, w których ludzie mogliby oznaczać swoich znajomych. Zyskasz wtedy dodatkowych potencjalnych odbiorców i poprawisz zasięgi zdjęcia czy filmu. Pamiętaj, by nigdy nie spamować pod zdjęciami innych, prosząc o lajki lub obserwacje. Nikt nie lubi takiego zachowania i wygląda to okropnie. Like for like i S for S. Na Instagramie istnieje również sposób na zdobywanie lajków znany jako like for like, czyli po polsku like za like. Metoda wydaje się fair, jednak nie wszyscy użytkownicy lajkują zdjęcia. Jedni po prostu piszą, żeby zacząć, nie dając nic w zamian. S for S to po prostu share for share, inaczej udostępnienie za udostępnienie. Użytkownicy robią kolaż swojego profilu, na przykład screenshot, lub dodają zdjęcia z profilu innej osoby, oznaczając ją na nim lub tagując w opisie. Zwykle użytkownicy robią to na kilka minut, czasami nawet na dzień lub tydzień. Metoda jest dobra, jeżeli mamy podobnych odbiorców i nie powinna być wykorzystywana do spamowania poleconymi kilka razy na dzień. Może to zniechęcić obecnych obserwujących do obserwowania Twojego profilu za nadmierny spam. Uważaj na to. Udostępniajmy tylko profile, które nam się podobają, po wcześniejszym uzgodnieniu długości takiej promocji i czasie, w którym dodajemy post. Pamiętajcie, żeby zorganizować powitania dla nowych osób na waszych profilach w postaci kilku lajków lub komentarzy dla osób, które was zaobserwują. Z pewnością będzie to miły gest i zostaną one z wami na dłużej. Jak się wybić z szybkielajki.pl? Wszystkie wymienione metody są świetnymi rozwiązaniami dla aktywnych użytkowników, lecz dobrze wiemy, że początki bywają trudne, a PR jest ważny, dlatego udostępniamy Wam świetne narzędzia do promocji na Instagramie. Obserwacje na Instagramie od prawdziwych użytkowników, by podbudować ilość obserwujących nas osób. Lajki na Instagramie, które pomogą Wam wyżej pozycjonować Wasze treści czy docierać do większej ilości osób. Komentarze na Instagramie, aby wzbudzić zainteresowanie lub zaangażowanie fanów pod zdjęciami lub filmami.
Oraz wyświetlenia na Instagramie. Szczególnie pomocne dla vlogerów, którzy dodają na Instagramie wiele filmów. Specjalnie dla wszystkich, którzy dotrwali do końca filmu, mamy kod rabatowy 10% na wszystkie usługi na szybkielajki.pl. Nie jesteś pewny, jak to działa i czy warto wybrać nasze usługi? Napisz do nas na Facebooku, a wszystkiego się dowiesz. Jeżeli znacie inne metody wybicia się na Instagramie, koniecznie napiszcie je w komentarzu, a tymczasem do zobaczenia w kolejnym poradniku na naszym kanale. Cześć!